Karta Tarota Siła, moc. Karta Siła przedstawia zazwyczaj kobietę delikatnie ujarzmiającą lwa. Jej spokojny, opanowany wyraz twarzy oraz subtelny dotyk symbolizują wewnętrzną siłę, cierpliwość i łagodność, które pokonują surową moc i dzikość. Nad jej głową często widnieje znak nieskończoności, wskazujący na duchową harmonię i nieskończony potencjał. Znaczenie karty w pozycji prostej. Wewnętrzna siła i odwaga. Opanowanie emocji i działanie z rozwagą, a nie siłą fizyczną. Samokontrola i cierpliwość. Umiejętność pokonywania trudności poprzez spokój i determinację. Miłość i współczucie. Delikatność jako siła, umiejętność łagodzenia konfliktów. Wytrwałość i determinacja. Nieugiętość w dążeniu do celu bez agresji. Zdrowie i regeneracja. Witalność, pokonywanie trudności fizycznych i emocjonalnych. W praktyce oznacza to, że masz siłę, aby stawić czoła wyzwaniom. Możesz pokonać trudności poprzez cierpliwość, rozwagę i samoświadomość, zamiast używać siły czy agresji. Znaczenie karty w pozycji odwróconej. Brak kontroli nad emocjami. Porywczość, impulsywność, brak opanowania. Słabość i niepewność. Brak wiary w siebie, lęk przed konfrontacją. Nadużycie siły. Stosowanie manipulacji, agresji lub przemocy do osiągnięcia celów. Utrata motywacji. Rezygnacja, poczucie bezsilności wobec trudności. Problemy ze zdrowiem. Utrata energii, przemęczenie, osłabienie organizmu. W tej pozycji karta ostrzega przed niekontrolowanymi emocjami, brakiem pewności siebie lub nadmierną agresją. Może sugerować konieczność odzyskania równowagi wewnętrznej. Podsumowanie. Karta Siła przypomina, że prawdziwa moc pochodzi z wnętrza, a sukces osiąga się przez wytrwałość i opanowanie. W pozycji prostej mówi o sile ducha i pewności siebie, a w odwróconej o trudnościach z kontrolą emocji i poczuciu słabości.